Wiesz, w zeszłym tygodniu w niedzielę mieliśmy Dzień Ojca i dochodziło do takich sytuacji. Jest takie jedno miasto, nazywa się Tweed Heads. To miasto jest na granicy New South Wales i Nowej Południowej Walii i Queensland. No i wyobraź sobie, granica praktycznie przechodzi przez środek miasta. <clears throat> W niektórych miejscach ulicą, w niektórych miejscach trawnikiem. Więc poustawiali takie, wiesz, plastikowe bariery, żeby ludzie nie mogli się odwiedzać. No więc, wiesz, wyglądało to w ten sposób, że po prostu, wiesz, ojcowie na przykład z Queensland, córka, czy chłopak, czy dziecko jakieś z New South Wales, no przez tą barierę musieli się witać, praktycznie mówiąc, jak, no nie wiem, no jakby, no wiesz, mi to przypomina, jak ludzie idą odwiedzać się w więzieniu, załóżmy, nie? Że rozmawiasz przez szybę, no tutaj nie było szyby, ale po prostu totalnie odizolowani, wiesz. Widziałem, że zaaresztowali dużo osób. Jednego z ojca po prostu zaaresztowali, no bo leżał na trawniku koło córki i granica przebiegała widocznie kilka metrów obok, nie? Czyli nielegalnie przekroczył granicę New South Wales z Queensland, za co został aresztowany.
Czy tych
Z drugiej strony...
blokad ktoś pilnuje? Policja, wojsko?
Tak, policja.